Pozdrawiamy wszystkich z Rudki! Ja mam taki tutaj puchar, bo dzisiaj gry naszych babci, dziadków i to będzie gra w szczura. Gramy na odpadanki. Osoba, która dostanie szczurem, odpada, kręci niezawodny mistrz Marcin. Rozpoczynamy, runda pierwsza. Kto dostanie szczurem, odpada. Dziękuję bardzo. I hopa! Odpadamy, lecimy dalej. Kto wygra puchar, proszę Państwa? Puchar ufundowany przez szkołę ABC. Wiele razy rozmawiałem z babciami, z dziadkami i mi opowiadali, że kiedyś nie było piłek, były tylko takie zwykłe szmaciaki i oni ten szmaciak przywiązywali właśnie do kawałka sznurka i mieli taką zabawę, którą dzisiaj dla Was prezentujemy. Walczymy o wspaniałe nagrody, robimy turniej, wyłonimy najlepszych graczy i ich przedstawimy.
Pierwsze miejsce w grze szczura otrzymuje Ala. Zapraszamy. Brawo! Głośne brawo. Tak jest.
Ala, parę słów. Jak to się robi? Zdradź swój sekret.
Nie wiem, po prostu nauczyłam się.
Wielkie brawa! Po prostu wrodzony talent!